Witam. Dzisiaj chciałem się z wami podzielić krótką historią, która dzisiaj spotkała mnie w sklepie. Po pracy wstąpiłem sobie na chwilę dokupić dosłownie 3 czy 4 rzeczy na obiad. I już dużo osób w sklepie nie było. Już tak było po tym całym godzinie szczytu. Podchodzę sobie normalnie do kasy, kładę swoje produkty na tej taśmie. Akurat tak na samym końcu, z przodu jeszcze były produkty klienta, który przyszedł przede mną, a akurat nie było tej takiej przedziałki. No to nie podstawiłem jej za swoimi zakupami. No i pan kasjer skasował już wszystkie rzeczy tego faceta przede mną. No i nagle za mną podchodzi starsza pani kobieta. No i owa pani kobieta nie poczekała dosłownie 2 sekund, aż ta taśma ruszy z miejsca, żeby moje produkty się przesunęły. Tylko wzięła z koszyka i dosłownie wyrzuciła na tą taśmę swoje produkty, tak, że zmieszały się z moimi. I zrobiła to przecież specjalnie. No, trochę mnie to z równowagi wyprowadziło, ale pomyślałem sobie, jest spokojny dzień, nie będę się już nic odzywał, tak. No ale ta pani starsza właśnie była starsza, już dość w podeszłym wieku. I właśnie przypomniało mi to ten temat szacunku do osób starszych. Czy tym ludziom się należy szacunek? Odpowiedź jest prosta. Tak, należy się, ale szacunek taki jak do każdego człowieka. Można uważać na to, albo wziąć poprawkę na to, że wiadomo, mają oni mogą mieć różne problemy zdrowotne, mogą być słabsi, szybciej się męczyć i na to trzeba zwracać uwagę. Ale sam fakt tego, że ktoś jest starszy, nie oznacza, że od razu zasługuje na większy szacunek, tylko z samego faktu, że ktoś jest starszy. Znam człowieka, no to są wszystko, wiadomo, argumenty takie anegdotyczne, ale no jeśli, akurat ja znam takiego człowieka, jeśli był no niemiły w wieku 20 lat, to on jest tak samo niemiły w wieku 94 lat, bo akurat tyle ma lat. Więc to, że on jest starszy, ani się nie zrobił mądrzejszy, z tego co wiem, ani jakoś bardziej rozumny z tego, co się w świecie dzieje. Więc jest to trochę takie samo nastawienie się osób starszych na to, że po prostu oni zasługują na to więcej. Jakby byli ludźmi plus, tak? Po jakichś poprawkach.
I no jest to oczywiście długi temat. Najlepiej przy takich momentach, co ja się będę wykłócać. Po prostu wziąłem te swoje produkty i ostentacyjnie <laughs> przesunąłem naprzód taśmy. Popatrzyłem się na nią krzywym wzrokiem. Ona była w swoim świecie. Miała zły dzień, wiadomo, każdy ma prawo mieć zły dzień, więc no... Ale nie trzeba go od razu psuć też innym ludziom. Ale wracając do domu, przypomniałem sobie o tym, że lata temu wypożyczyłem sobie z biblioteki książkę Cycerona KatonStarszyOStarości. I wtedy, mając chyba te 16 lat, spisałem sobie na okładce zeszytu kilka cytatów z tego dzieła. Wydaje mi się, że Cyceron cytował tam również Enniusza, jednego z ojców rzymskiej poezji. I też właśnie miałem ochotę tej kobiecie powiedzieć cytat z Enniusza, czyli: dokąd to wasze rozumy, dawniej tak zmyślne i jasne, z dróg swoich prostych i pewnych zbłądziły w szaleństwa manowce. No ale jak mówiłem, kłótnia by nic nie dała, więc przy okazji tej mojej przygody chciałbym nauczyć nas czegoś o umieraniu. Niestety, a może stety właśnie, nie wszyscy mieli doświadczenie ze śmiercią. Czasami można przeżyć połowę swojego życia i w ogóle nie poznać, jak śmierć smakuje. Ja niestety swoją część już poznałem, czego bardzo żałuję, ale Cyceron uczy nas, jak my sami mamy tę śmierć w zasadzie zaakceptować, jak się do niej przygotować. No więc podzielę się z wami paroma jego cytatami. Może zaczniemy od prostej prawdy. Bieg życia ludzkiego jest wytyczony, droga natury jest jedna i prosta. Łatwiejszego cytatu mieć chyba nie będziemy. I inny. Starość bowiem jest w sztuce życia jakby aktem ostatnim i powinniśmy się postarać, by nie przedłużał się on zbytnio, zwłaszcza gdy już nuży. I jeszcze inny. Poza tym, czy nie wydaje się wam, że kto mądrzejszy, ten spokojniej umiera, a kto głupszy, ten bardziej śmierci się boi? Oraz że ta dusza, która głębiej i dalej widzi, pragnie osiągnąć wyższe cele, ta zaś, której wzrok jest słabszy, celów takich nie dostrzega?
Pytania, które możemy zadać sami sobie w obliczu swojej śmiertelności. Jeszcze jeden. Wreszcie i starość ma swoje zamiłowania, ale i te zwolna zanikają, podobnie jak stopniowo zamieniają pragnienia wszystkich kolejnych okresów życia. I wtedy następuje dosyt życia, który sprawia, że dojrzały czas śmierci. I na końcu dwa znacznie krótsze. Czyż może być większa niedorzeczność, niż gromadzić tym więcej prowiantu na drogę, im mniej tej drogi do końca podróży? I mój ulubiony. W ten to sposób człowiek może wejść w schyłek swego życia powoli i niezauważalnie i nie załamie się nagle, lecz stopniowo będzie gasł. Tyle wybrałem. I chciałbym, żeby to była dla nas taka właśnie nauka akceptowania nie tylko swojej własnej śmiertelności, ale po prostu naszej własnej dojrzałości, tego biegu czasu. Znam niestety jedną osobę, która już ma 70 lat, a zachowuje się i myśli, jakby miała tych lat ledwo co 19. I to w najlepszych wypadkach wygląda śmiesznie, w najgorszych po prostu jest boleśnie żałosne. Problem w tym, że ta osoba tego po prostu nie dostrzega. A ja bym chciał, żebyśmy wszyscy to w sobie dostrzegali, bez względu na to, jaki mamy wiek i ile mamy lat. Bo kiedyś było tak samo, jak jest dzisiaj. Świat się nie zmienia. Dziękuję za uwagę.